Panie wójcie, jubileusz pięćdziesięciolecia, piękny jubileusz. Gmina w tym czasie bardzo się zmieniła i to właściwie na pana oczach i między innymi dzięki panu, bo to również trzydzieści trzy lata pańskiej działalności jako wójta gminy Stara Biała. Jaki to był czas?
No tak, miałem to szczęście i przyjemność właśnie, że większość tego czasu takiego mm, efektywnego, bo no zdajemy sobie sprawę, że jednak ta część gminy powiedzmy do roku dziewięćdziesiątego, no jednak to były inne realia w stosunku do dnia dzisiejszego, troszeczkę inny, inny świat. Natomiast akurat te ostatnie trzydzieści trzy lata byłem świadkiem i mam nadzieję, że w jakiejś części częścią, siłą sprawczą tych wszystkich przemian. No oczywiście gmina się zmieniła w sposób no nieporównywalny. Myślę, że to, co nie można tego w ogóle porównywać, nie tylko oczywiście gmina Stara Biała, bo generalnie wszystkie gminy y, zrobiły bardzo dużo postęp w, w całej Polsce, te zmiany są bardzo widoczne. E, także no, czas był e, bardzo różny, bo trzydzieści trzy lata to jest przecież prawie że dwa pokolenia. Zupełnie e, lata dziewięćdziesiąte były jak gdyby no, analizowaniem możliwości, przygotowaniem inwestycji. Dzisiaj one wydają bardzo ambitne z, z, z perspektywy czasu, natomiast no, dzisiaj takie inwestycje to robimy, robimy dużo szybciej, bo oczywiście inny sprzęt, inne warunki, inna, inna technologia i tak dalej, także to wszystko się po prostu zmieniło. Natomiast te lata były różne. Lata dziewięćdziesiąte były takie, powiedzmy, no, y, y, porządkowanie tego, co, co, co mam, mieliśmy, co jak gdyby dostaliśmy do y, zarządzania. No, bardzo istotne zmiany nastąpiły po wejściu Polski do Unii Europejskiej. Cały, cały ten proces akcesyjny do Unii Europejskiej, czyli już początek dwudziestego wieku. No i potem jednak lata y, y, członkostwa Polski w Unii Europejskiej w sposób zdecydowany przyspieszyły te, te procesy, przede wszystkim inwestycyjne i, i, i ta gmina się zmieniła. No, myślę, że dla wielu y, tych, którzy ją pamiętają z roku siedemdziesiątego trzeciego, nie do poznania.
Panie wójcie, ten czas to również e, współpraca z radnymi. Wielu kadencji, wielu e, różnych tematów poruszanych, rozwiązywanych wspólnie z myślą o mieszkańcach, dla dobra e, mieszkańców. E, Te kadencje były też różne, tak jak i problemy, z którymi się borykaliście. Dzisiaj ten jubileusz, ta wyjątkowa sesja, e, to taki ukłon w stronę tych wszystkich, którzy tą gminę tworzyli.
No przede wszystkim taki był nasz zamysł, żeby po prostu uhonorować e, tych radnych, którzy zaczynali w roku siedemdziesiątym trzecim, a to byli, byli jeszcze, przypomnę, radni, którzy byli z, z takiej z, z nominacji, bo oni byli wybrani jako radni Gromadzkich Rad Narodowych, które zostały połączone w jedną gminę Stara Biała. No i potem te kadencje począwszy od, od końcówki siedemdziesiątego trzeciego roku, czyli siedemdziesiąt osiem, następne wybory osiemdziesiąt cztery, bo tutaj stan wojenny, wiadomo, to było wszystko Zawieszone, osiemdziesiąt osiem, no i ta ostatnia skrócona kadencja tej Gminnej Rady Narodowej do roku dziewięćdziesiątego, no i potem już moja bytność tutaj w urzędzie, czyli te osiem kadencji rad gmin. Tak jak powiedziałem, no, każda rada była inna. W roku dziewięćdziesiątym byli to no, ludzie, że tak powiem, troszeczkę starszy, z jakimś tam doświadczeniem, bo nie było takiej, takiej sytuacji jak w tej chwili, że ludzie stosunkowo młodzi są wybierani na, na radnych. No akurat ja byłem wójtem nie mając trzydziestu lat, czyli to jak gdyby był wyjątek od, od, od tej zasady, ale generalnie rada składała się z takich doświadczonych mieszkańców, którzy mieli e, zaufanie i, no i podejmowali śmiałe decyzje, bo e, pierwsza kadencja dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery, potem druga dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem, no to były te kadencje, kiedy naprawdę radni musieli główkować i podejmować bardzo śmiałe i takie e, posunięte do, do, do przodu e, e, decyzje. Natomiast oczywiście no, potem na przełomie wieków e, zmieniała się struktura mieszkańców, zaczęli dochodzić e, młodzi mieszkańcy do głosu i też e, bardzo dużo w tym czasie przybyło nam mieszkańców, którzy się osiedlili na naszym terenie, także to oczywiście w dzisiejszej Radzie ma to już e, swoje jak gdyby e, odbicie, bo no, kilkoro co najmniej e, radnych e, no nie było mieszkańcami naszej gminy, nie mając tam z tą gminą nic wspólnego, poza tym, że kilka czy kilkanaście lat temu e, osiedlili się na naszym terenie, no wykorzystując te możliwości, które, które gmina im dawała, czyli mając do wyboru powiedzmy różne możliwości osiedlenia się w różnych gminach, wybrali akurat naszą, no, co dla nas jest jak gdyby takim dodatkowym argumentem, że to, co robiliśmy przez te lata, było, było uzasadnione. No i ja zaczynałem funkcjonowanie w urzędzie, kiedy mieszkańców gminy było osiem tysięcy sześćset. W tej chwili według ewidencji jest jedenaście tysięcy sześćset, natomiast faktycznie zgodnie z przepisami tutaj ocenianymi przez Główny Urząd Statystyczny, czyli tą liczebnością naszej gminy, to już jest ponad dwanaście tysięcy. Także z takiej gminy średniej w powiecie staliśmy się największą gminą w powiecie płockim i tak naprawdę już porównywalną gminą jest gmina Gąbin do nas, także to tak gdyby to się zmieniło w sposób istotny. No w tej chwili e, radni są ludźmi wykształconymi, pracują w różnych, w różnych instytucjach. E, Jest coraz mniej rolników, bo to też znak czasu, że po prostu gmina zmienia swój charakter z części takiej, z takiej typowo rolniczej, no na jednak e, przemysłowo-rolniczej. Zresztą tak jak większość, większość gmin po prostu traci swój charakter taki typowo rolniczy, prawda? Niestety problemy związane z budownictwem mieszkaniowym, z, z przemysłem i tak dalej są jak gdyby dużo bardziej istotne i dużo więcej ważą w podejmowanych decyzjach niż na przykład problemy z rolnictwem, bo szczególnie po wejściu do Unii Europejskiej ci rolnicy jak gdyby te problemy swoje finansowe i różnego rodzaju rozwiązują już poza, poza, poza gminą, nie?
Panie wójcie, trzydzieści trzy lata temu, kiedy został pan wójtem, czy tak wyobrażał pan sobie gminę, jak ona dzisiaj wygląda? Czy były decyzje, które dzisiaj podjąłby pan inaczej, których może w ogóle by pan nie podjął?
Znaczy w czasach ja zaczynałem funkcjonowanie w urzędzie, to prezydentem był jeszcze Wojciech Jaruzelski, potem wybory wygrał Lech Wałęsa i on miał takie powiedzenie, że jest, że jest dynamiczny, prawda, że wszystko trzeba zmieniać, niezależnie od tego, czy jest taka, czy jest taka potrzeba, czy nie. Czas był po prostu wtedy chyba równie zwariowany jak w tej chwili. Nigdy nie liczyłem, że będę tyle lat wójtem. Liczyłem, że może jedną kadencję da się wytrzymać, może dwie. Potem to tak poszło, że po prostu e, udawało się, powiedzmy, przekonywać mieszkańców do, do naszych tutaj sposobu myślenia. No, absolutnie, gdybym powiedział, że, że wyobrażałem sobie tak, jak w tej chwili ona funkcjonuje, to bym był bardzo zarozumiałym człowiekiem. Po prostu nie miałem zielonego pojęcia, w jaką to stronę. No, ta sala, w której jesteśmy, ona była oddana w dwa tysiące siódmym roku. Wtedy się wydawała bardzo dużą e, inwestycją, e, a w tej chwili jest, to jest standard, prawda, w takich gminach wiejskich, tak jak Stara Biała. Akurat szkoła w Starej Białej jest jedną z mniejszych e, szkół. Natomiast nie wyobrażam sobie funkcjon- funkcjonowania bez, bez takiej hali, także to e, myślę, że można e, porównywać powiedzmy dwa trzy lata do przodu lub do tyłu, natomiast trzydzieści lat to jest przestrzeń olbrzymia, także nie miałem zielonego pojęcia, w jaką stronę to pójdzie. Zresztą myślę, że myślę, że większość z mieszkańców Polski nie miało, nie miało takiego wyobrażenia, w, jakie, w jaką stronę pójdziemy z tym rozwojem gminy, jak ta Polska się będzie rozwijać. Ja myślę, że postęp jest olbrzymi, mimo wszystkich tych problemów związanych z Unią Europejską, ale to myślę, że to jest bardziej problem natury takiej światopoglądowej, pewnej polityki takiej liberalno-lewicowej, może za mocnej i narzucanie pewnych standardów krajom, które no, mają jednak przywiązanie do takich innych tradycji niż powiedzmy kraje starej Unii w Europie Zachodniej. To mi się wydaje, że no tutaj tą mocą sprawczą jednak była przynależność do, do Unii Europejskiej. To jest no, nie do przecenienia nasze członkostwo w Unii Europejskiej.
To czego możemy na kolejne pięćdziesiąt lat gminie życzyć, bo to, że będzie się rozwijała dalej i ma ku temu perspektywy, to jest chyba oczywiste.
No, myślę, że będą powstawać kolejne inwestycje. Prawdopodobnie te inwestycje, które w tej chwili realizujemy, szczególnie w drogach, będą za dziesięć piętnaście lat remontowane, modernizowane, poszerzane. Myślę, że duże pole tutaj do, do, do działania to jeszcze ścieżki rowerowe, bo coraz więcej ludzi również na terenach wiejskich o tym wspomina, że to jest istotne z punktu widzenia może nie przemieszczania się, ale jednak rekreacji i tak dalej. W związku z tym myślę, że, że w tą stronę myślę, że, że dużo pieniędzy w dalszym ciągu będzie, będzie wydatkowane na szeroko rozumianą Oświatę, no i te, te wszystkie sprawy takie związane z transportem publicznym, z, z drogownictwem i tak dalej. Myślę, że, że to jest najbliższe dziesięć piętnaście lat. Natomiast jak to będzie wyglądać za pięćdziesiąt lat, no to yy, gdyby ktoś powiedział trzydzieści lat temu o takiej technologii, która się nazywa dzisiaj światłowodem, no to byśmy... Yy, proszę sobie wyobrazić, że myśmy w latach dziewięćdziesiątych realizowali yy, taki program, który był yy, finansowany przez Telekomunikację Polską, była taka jeszcze wcześniej Poczta Polska, Telegraf, Telefon, już nie pamiętam dokładnie tej nazwy, potem Telekomunikacja Polska, spółka akcyjna, w każdym sołectwie telefon, potem w każdej miejscowości telefon, bo niektóre były małe sołectwa składające się z dwóch lub więcej miejscowości, to takie był standard. Dzisiaj proszę sobie wyobrazić, że na wsi był jeden telefon, prawda? Dzisiaj w każdym domu, każdy, dwa, trzy telefony komórkowe, to, to dzieci w czwartej, piątej klasie już mają swoje telefony. Także to, to, to nikt o tym nie miał świadomości, że tak to się rozwinie. Także to, to, to trzeba być, yy, tak, tam na górze może wiedzą, chociaż pewnie też yy, niektóre rzeczy mogą ich zaskoczyć.